Wszystkie altcoiny, wszystkie tokeny, które nie są bitcoinem, oni chcą wrzucić, że to są security i po prostu robią gówno burzę wokół tego całego rynku. Zresztą S E C, ten gość powiedział, że im nie są potrzebne żadne inne wirtualne waluty, mają dolara i mają inne waluty cyfrowe, tak to po części nazwał. To jest trochę łapanie za słówko, no ale wiecie, że w tych czasach czy złotówka, czy euro, czy dolar, to tak naprawdę jest waluta cyfrowa, no bo wszystkie transakcje odbywają się po prostu w sieci, odbywają się w banku, nie przez wymianę gotówkową, tylko właśnie gdzieś cyfrowo i do tego ten świat dąży. Nie wiem, czy jeszcze śledziliście też e, informacje dotyczące innych walut, ale na przykład korona duńska i te skandynawskie waluty zostają tak jakby wycofane z obiegu i z możliwości wymieniania ich.